No, ty wiesz co? To coś lepszego. Okoń, ładny.
Nie mam podbieraka.
No dobra, trudno.
Czekaj, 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 dam ci. O, ładny. O, ładny. Ten jest ładny. I na co? Na twistera?
Twisterek.
No proszę.
I główeczka.
No proszę.
No, ten już taki ładniejszy.
Żadnych tych cudów.
Żadnych cudów i ciągnięte szarpane. No, ten jest już ciekawszy. Takich piętnaście.
Normalny okoń. Jak to mówią.
No, ten naprawdę. No, gitarka, gitarka. Aż wreszcie coś poczułem ciekawego na tym kiju, ale słońce daje. Ale jest zimno, żeby was nie zwiodło to słońce. Może się uda pokazać. Łowienie na werta maksymalnych okoni. Uwaga, pyk. Na samo dno. Raz, dwa, trzy. O. Zobaczcie na szczytówkę. Siedzi. <laughs> No, takich to to można teraz normalnie na konserwy. Na shop dropa. No, to, jest, to jeszcze raz. Pokazuję i objaśniam. Tutaj z Bartkiem właśnie. No ostro jedziemy. Cykają, ale nie może chwycić, to opuszczę na dno. Chyba odeszły. Odeszły już w niepamięć. I to jest właśnie takie dzisiaj łowienie. A nie, jest jeszcze jeden. A i puścił. No i po rybach.
To kurwa, jaskółki powinny działać przecież, nie?
No.
No zobaczymy. Jak ty dropshopujesz i masz ryby.
Widzę, kamera włączona, a ryb nie ma. Dead meat. To już chyba spią. No teraz to już chyba musimy poczekać. Kurwa.
Trudno.
Aż przyjdą tu ryby.
Kozak.
Siódma.
Dobrze.
O, wolał uciec.
A brania masz?
Tak. Ma taki puk. No wreszcie trafił. Ale wszystkie takie nie przekraczające piętnaście centymetrów.
Sportowo. Jak ją masz zaczepioną bokiem, czy, czy prosto, normalnie?
Bokiem. No trupa.
Także jak liść w wodzie wygląda, tak?
Tak.
No dobrze, dobrze.
Tutaj pod łódką.
Panował, mówi.
Tak.
A co ty kurwa odpierda?
No to jeszcze raz. Za każdym razem sprawdzam. I co robię o tak, wiesz, podnoszę, nie, wysoko, opuszczam to i trzymam na tym, na, na kiju. I wtedy wiem, czy one tutaj są. Bo jak ci puknie cokolwiek w którymś miejscu, no to wiadomo, nie? Nie, nie ma ich. No raczka niekoniecznie. Dziwne, nie ten kolor. No to zróbmy jeszcze mały eksperyment, skoro i tak już jest późno. Weźmy żółtego.
Nie.
Nie?
Nie, i smer do jajeczny też nie.
Ale na ciemnego łowisz, nie?
No, no takiego naturalesa, no, taką glizdę prawdziwą. No.
Ganiają. Je. Ach, to jaki.
Taka.
No wreszcie. <laughs> I spadł.
Na trzy razy?
No pięć razy. O, jeszcze raz, dalej walczy. O.
No i skończył. Żaden nie zdobył twistera. Ale jakaś zabawa. Tak, szanowni państwo, na shop dropa <laughs> łowimy.
Pogoda jest piękna.
A teraz zrobiła się piękna pogoda. No jakby były jeszcze rybki przez godzinkę, to by było w ogóle super.
No siedzisz, tak? I udajesz, że taki ładny. <laughs> No to łajza. Udawał człowieku, że ten, że go nie ma.
Małych okonków nie będziemy pokazywać, bo nie ma co. <laughs> Ale już parę wpadło. Może te większe jakieś by wieczorem się pojawiły. Co najciekawsze, przedtem rzucaliśmy na sześć i siedem metrów, a teraz tam nie ma nic.
No szefie. Au. Ale wariat.
Czterdziestka. Piątka może.
Ale wariat. Urwał się przypon. Super.